Co takiego się dzieje, że pan decyduje się na to, aby przyjść i protestować w tym czasie przeciwko, jak widzę, precz zielonym, z Zielonym Ładem?
Tak. No muszę panu powiedzieć, że nasza firma, Lasy Państwowe, w ubiegłym roku obchodziła stulecie swojego istnienia i, i zawsze tak było, że, że leśnicy stali na straży lasów państwowych, czyli lasów, które, które są dla polskiego społeczeństwa. No od, od ostatnich wyborów parlamentarnych w lasach zauważyliśmy, chodzi o to, że my jako związkowcy spod szyldu Solidarności zauważyliśmy poważne zagrożenia dla lasów państwowych, dla naszej firmy, która jest firmą samofinansującą się, przy, przynosiła dochody, mało tego jeszcze z naszych dochodów były, były odprowadzane różnego rodzaju podatki do innych urzędów. O tym, o tym, że, że w lasach państwowych dzieje się źle, mówią, mówią między innymi leśnicy spod szyldu Solidarności, dlatego że inni pracownicy lasów państwowych z uwagi na, na po prostu obawy, że, że mogą spotkać ich z, z tego tytułu, że protestują przeciwko aktualnym władzom leśnym i, i ich, i ich, i ich powiedzmy planom wobec lasów państwowych, nie wypowiadają się oficjalnie, nie przyjeżdżają na, na manifestacje, które się odbyły również w Warszawie w ubiegłym roku, ale my, ale my członkowie Solidarności Leśnej widzimy te zagrożenia i, i robimy wszystko, żeby, żeby plany, które, które głośno są wypowiadane przez, przez naszą panią ministrę, dyrektora generalnego, żeby nie doszły do skutku, bo, bo grozi nam, przynajmniej my tak przewidujemy, grozi nam, leśnikom, upadłość naszej firmy, a, a co również za tym idzie również poważne perypetie dla firm, które, które przerabiają drewno, które handlują drewno, które pozyskują drewno, mam tu na myśli Zule. Także my te zagrożenia widzimy, mówimy to głośno na, na wszelkich spotkaniach. Na razie no, efekt jest, bym powiedział, mizerny, ale, ale nie poddajemy się.
Dziękuję. Przewodniczący Międzyzakładowej Organizacji Związkowej N S Z Z Solidarność przy Nadleśnictwie Osie, pan Zba- Zbigniew Marek. Dziękuję, panie przewodniczący. Proszę państwa, no jak widać są górnicy, energetycy, rolnicy, handlowcy, pielęgniarki, leśnicy, rolnicy, transportowcy. No trudno znaleźć branżę, która by tutaj nie protestowała. To napawa na pewno pewnym no, zaniepokojeniem. Trwają dalej przemówienia. Zapraszam Państwa do tego, aby je również wysłuchać.
Wasze gorące serca i pozdrawiam zrzeszonych w sekretariacie transportowców. Pozdrawiam was od Rzeszy kolejarzy, kolejarzy z P K P Cargo i tych kolejarzy z P K P Cargo, którzy już w tej firmie nie pracują, którzy często po czterdziestu latach ciężkiej pracy zostali wyrzuceni na bruk. Ja się pytam, tutaj się pytam, czy ten mój głos jest słyszalny? Pytam się, co zrobił polski rząd dla kolejarzy z P K P Cargo? A co zrobił rząd niemiecki dla kolejarzy D B Cargo? Jak się traktuje w jednej, zjednoczonej Europie tych samych pracowników? Rząd Niemiec co kilka lat pompuje miliardy euro, aby wspomagać kolej, która ciągle przechodzi permanentne restrukturyzacje i nie nadąża. Nie nadąża. Dlaczego? Dlaczego nie możemy spokojnie się przemieszczać w Polsce pociągami na wszystkich liniach, nie tylko Warszawa i główne miasta? Chcemy jeździć w Polsce z każdego miasta powiatowego, dojechać do pracy, do uczelni, do szkół, do lekarzy. Chcę, dlaczego z roku na rok w Polsce i w całej Europie maleje, maleje tonaż i przewożone pociągami towarowymi towary? Dlaczego tak się dzieje? Dlaczego w Polsce to już jest pięć procent całego transportu tylko przemieszcza się koleją? Dlaczego na torach hula wiatr, a ciężarówka jedzie za ciężarówką? Czy tam nie ma ładu? Bo nie ma ładu i składu w tych pomysłach z Zielonym Ładem. Bo u podstaw Unii wspólnota węgla i stali, przypominam, bo wy zmienicie za chwilę historię, zrobicie wspólnotę różnych środowisk, których nie chcę nawet tutaj wymieniać. A to była wspólnota węgla i stali.
Wspólnota, która się budowała, aby się przeciwstawić ekspansji chińskiej, ekspansji Stanów Zjednoczonych, żeby Europa mogła znaczyć na rynku więcej. Szanowni Państwo, jestem również, dwa słowa o pracownikach jeszcze P K P Cargo, tych zwolnionych. Nie wszystkie sądy są w pazurach obecnie rządzących. Zdarza się coraz więcej przypadków e, dobrych wyroków dla nich. Nie gaście nadziei. Walczymy do końca o każdego pracownika zwolnionego z P K P Cargo, z spółek zależnych, o powrót do pracy i o zadośćuczynienie za pogwałcenie tych praw tych pracowników. Dziękuję Wam za obecność, za gorące serca i jeszcze raz pozdrawiam od transportowców. Szczęść Boże!
Z oddolnego protestu rolników i mówimy pięć razy stop. Stop umowie Mercosur, stop Zielonemu Ładowi, stop wyniszczaniu lasów, stop wyniszczaniu polskiej gospodarki. Nie godzimy się na to. W ostatnim czasie oprócz uprawy ziemi, hodowli zwierząt, naszą rolą jest również obrona państwa. Państwa pod względem żywności, pod względem urzędników. To jest jedna wielka walka. To, co nam fundują eurokraci, to jest hipokryzja. Unia jest synonimem hipokryzji. Nas ograniczają, wprowadzają liczne obostrzenia. Na poczet czego? Umowy Mercosur? To my mamy ograniczać produkcję po to, żeby z krajów, gdzie używa się trzynaście kilogramów czystej substancji chemicznej na hektar, gdzie u nas używa się około trzech kilogramów i my mamy stamtąd sprowadzać żywność, jako rolnicy mówimy stanowcze nie! Stop wyniszczaniu rodzinnych gospodarstw. Nie oddamy naszej ziemi, będziemy walczyć. Stop importu produktów rolno-spożywczych z innych krajów. Jesteśmy wystarczalni gospodarczo całkowicie. A oni chcą nas zamknąć. W stanie tylko razem powstrzymać to zielone szaleństwo. Trzeba włączyć myślenie, trzeba włączyć świadomość, że to, co fundują nam media, to jest jedna wielka bzdura. To nie ma nic wspólnego z nauką. Mówią, że rolnicy są winni emisji dwutlenku węgla, gdzie to jest kompletna bzdura. Nie ma grupy społecznej, która żyje w większej symbiozie z naturą niż my.
W ostatnim czasie mieliśmy do czynienia w Gdańsku z pożarem hali, gdzie zapłonęły rowery elektryczne. Pożar trwał dwie doby. Ile gazów cieplarnianych dostało się do atmosfery? Aktywiści, gdzie jesteście? Gdzie jesteście, kiedy jesteście potrzebni? Jesteście w naszych gospodarstwach, nie pozwalacie nam pracować. A kiedy dzieje się prawdziwa tragedia dla planety? Gdzie jesteście?
Witam wszystkich. Proszę Państwa, kolejny nasz rozmówca, pan Jan Kazimierczak, rolnik, również reprezentujący rolników z...
Kujawsko-Pomorskiego, Ogólnopolskie Stowarzyszenie Obrony Praw Rolników, Producentów i Przetwórców Rolnych.
Proszę Pana, rolnicy w związku z Zielonym Ładem protestują. Wiele rzeczy padło, wiele rzeczy zostało wyjaśnionych, pewne rzeczy wycofane. Pytanie na jak długo? Czy to, co się dzieje, a jest związane z Zielonym Ładem, czy to zagraża polskiemu rolnictwu?
Panie redaktorze, absolutnie. Dzisiaj tutaj jesteśmy, ponieważ ta twarz, którą jest Ursula von der Leyen, e, budzi nasz niepokój. To jest tylko taka twarz, wydaje się, koncernów europejskich. Oczywiście, że jest to zagrożenie dla europejskiego rolnictwa, gorzej dla polskiej gospodarki stricte, ponieważ jeżeli mówimy w ramach Europejskiego Zielonego Ładu o dyrektywach Fit for pięćdziesiąt pięć, czyli tym legislacyjnym, e, niestety tej machloi, która może wpływać na i wpływa bezpośrednio na ograniczenie wydobycia paliw kopalnych, to to dotyczy całej gospodarki, ponieważ my ograniczamy wydobycie węgla kamiennego, jednocześnie jako Europa ściągamy siedemnaście procent rok do roku więcej węgla ze Stanów Zjednoczonych i e, Afryki. A proszę zwrócić uwagę, przecież tylko Chiny w, od dwa tysiące dziesiątego roku do obecnych czasów zwiększyły swoje wydobycie węgla kamiennego z trzech miliardów ton do czterech przecinek pięciu miliarda ton. Samego gazu z stu milionów metrów sześciennych gazu do dzisiaj dwustu pięćdziesięciu. Nie jesteśmy wierzchołkiem, jesteśmy pewnym małym punktem tylko w skali gospodarki świata, a jako rolnicy jesteśmy bezpośrednio beneficjentami tej sytuacji, ponieważ mamy z jednej strony negocjowaną umowę Mercosur, wycofuje się nas ponad sto substancji czynnych i za chwilę co się okazuje? Proponuje się nam import z kraju właśnie Mercosuru gotowej żywności, gotowego zboża bez zachowania obostrzeń e, tych, które nas dotyczą. Mamy ściągać sobie do Polski żywność niezdrową, żywność, która nie podlega tym obostrzeniom. Dość powiedzieć, że przecież tam stosuje się nie dość, że chemię, to jeszcze zbierają dwa razy w roku. Mają doskonałą podaż wody, bo około dwa tysiące pięćset milimetrów opadu, dodatkowo doskonałą podaż światła, słońca, promieni słonecznych. Dlatego tak, dzisiaj e, polskie rolnictwo jest w potrzasku, ale to jest całe społeczeństwo w potrzasku, bo no, zdajemy sobie sprawę, że dotyczy to na początku najuboższych, a jak ktoś to słusznie powiedział, jest to wolno gotowana żaba. Cała ta polityka klimatyczna wpływa e, najpierw w pierwszej kolejności na tych najuboższych.
Panie Janie, gdy są na przykład różnego rodzaju uroczystości, imprezy, mamy tak zwane dmuchane po, pomieszczenia, gdzie są piwnice olejowe, prawda? No przecież to też emisja. A rolnictwo, mamy rolnictwo tunelowe, szklarniowe, mamy warzywa pod osłonami. One są ogrzewane, no przecież nie da się tego ogrzewać, a prądem no to zabójstwo ekonomiczne. Więc wiadomo, że rolnictwo korzysta z czego? No z drewna, gazu, węgla, ropy. To jak to rolnictwo ma funkcjonować?
Panie redaktorze, ale dość tej utopii. Przecież u nas jest mowa o tym, żeby zamknąć Bełchatów, zamknąć wydobycie węgla w Polsce, jednocześnie importujemy. O jakiej my mówimy polityce energetycznej Unii Europejskiej, skoro my i tak nastawiamy się na import z krajów ościennych? Rzeczywiście tak, oczywiście polskie rolnictwo jest najlepsze, produkujemy najlepszą możliwą żywność w zachowaniu właściwych norm, ale niestety przede wszystkim koszty energii, które przekładamy, skutecznie będą je niszczyły.
Czy to, bo tak dopytuję każdej osoby, z którą rozmawiam, bo osoby, które tutaj to są osoby, które są w pewien sposób poinformowane, świadome i wiedzą, czego chcą i o co chodzi. A czy pana znajomi, bliższa, dalsza rodzina, sąsiedzi, generalnie społeczeństwo polskie, czy to dotarły te informacje do ludzi, czy nie dotarły te informacje do ludzi?
Panie redaktorze, odpowiem trochę pokrętnie. Niedawno miałem okazję być w barze mlecznym. Okazuje się, że tam można spojrzeć, jak to dociera do ludzi. Jest naprawdę wiele ludzi bardzo ubogich w tej chwili. Nie przez przypadek mówi się o tym, że dwa miliony ludzi w Polsce jest w skrajnym ubóstwie. To dotyczy często emerytów, tych, którzy pracowali na naszą wolność, na to, żebyśmy mieli doskonałe drogi i oddawali podatki całe życie. A dzisiaj, a dzisiaj niejednokrotnie takiej osoby nie stać na utrzymanie swojego mieszkania, na zakup ciepłego obiadu. To dotyczy już teraz e, naszego społeczeństwa. Tak, świadomość jeszcze nie jest pełna, ale bardzo mocno się poszerza i no niestety to właśnie protesty, to właśnie o tym, że my mówimy głośno, o tym, że pan redaktor tym wpływa, doskonale wpływa na zwiększenie świadomości i e, zwiększenie świadomości tych problemów, które nas wszystkich dotyczą.
Jeśli chodzi o pana konkretną branżę, którą pan reprezentuje, jak się to, te rozwiązania z Zielonego Ładu, polityki klimatycznej przekładają na pańskie przetrwanie ekonomiczne?
Ja się zajmuję między innymi giełdami rolnymi, zajmując się zbożem, ale również drobiem. Proszę Państwa, kraje Mercosuru, Brazylia to największy producent drobiu na świecie. Firma M H P, ukraiński koncern, znaczy koncern, który jest zarejestrowany w raju podatkowym, w tej chwili zaczyna przejmować zakłady produkcyjne w Europie. Zakłady w Hiszpanii, zakłady na Słowacji, zakłady w, również w południowej, w Albanii między innymi. I to jest realne zagrożenie, ponieważ mamy do czynienia z potężnymi koncernami, które niekoniecznie działają w oparciu o zasady europejskie. Jak to się przekłada? Jest to potężne zagrożenie dla naszej gospodarki Unii Europejskiej. Bardzo głośno tutaj.
Tak jest głośno. Dziękuję panie Janie. Proszę państwa, kończymy nasz.